Magia kojarzy się nam zwykle z wielką sceną, ale czy słusznie? Przecież przed wiekami iluzja rodziła się na gwarnej ulicy. Wróćmy więc do źródeł. Zobaczcie, co potrafią współcześni magicy z ulicy. Filip z wykształcenia jest filozofem, jednak jego największa pasja to iluzja. Magicznej profesji nauczył się od ojca, z którym od dziecka występował na scenie. Pierwszego oficjalnego występu już nie pamięta, miał wtedy bowiem niespełna 5 lat. Kuba. Zawód wyuczony, inżynier informatyk. Zawód wykonywany, magik iluzjonista. Magią zafascynował się w wieku 8 lat po obejrzeniu programu telewizyjnego. Wtedy wykonał przed babcią pierwszy trik i usłyszał pierwsze wow. Od tamtej pory nieustannie zgłębia tajniki iluzji. Ci dwaj zawodowi magicy podjęli się kolejnego wyzwania.
Proponuję ci, abyśmy wyszli na ulicę.
Bez trików telewizyjnych i bez podstawionej publiczności.
I bez techniki teatralnej, lin, wyciągów i zapadni.
Nie będziemy przecież przebudowywali miasta na nasze potrzeby.
Do dzieła, panowie!
Lecimy.
Lecimy.
W którym kubku jest woda?
Ja nie mam zielonego pojęcia, jakim cudem to się stało.
Straszne, niemożliwe.
Mi pan z mózgu wodę zrobi pięknie.
Cześć, witaj. Co do ciebie? Woda i trzy kubki. Macie zwykłe kubki takie styropianowe? Ekstra, trzy. Trzy. Super, dzięki, będziemy czarować. Słuchajcie, grałyście kiedyś w trzy kubki?
Nie.
Gra w trzy kubki najczęściej jest na jakichś rynkach, bazarach i polega na tym, aby zgadnąć, pod którym kubkiem jest kulka. Zrobimy tutaj troszeczkę inną wersję. Trzeba zgadnąć, pod którym kubkiem jest woda. Ok? Nalejemy do jednego z kubków troszkę wody. Dobra, wystarczy. Będę zamieniał kolejnościami te kubki. I chodzi o to, abyście obserwowały ten kubek, w którym ta woda jest. Tak, aby po chwili móc odgadnąć, w którym kubku woda się jeszcze znajduje, a w którym nigdy jej nie było. Ok. Jesteście w stanie odgadnąć?
Tak.
Powiedz, w którym kubku?
Woda w którym jest?
Tak.
Tak, w tym.
W tym? Na pewno? A ty jak uważasz?
Też.
Też? Nie chcecie zmienić?
Nie, ja nie.
Dobra.
Okej. Nie szkodzi, dam wam jeszcze jedną szansę. Dobra, wystarczy. Patrzcie bardzo uważnie. Ten kubek też będziemy zamieniać, żeby nie było tak prosto. Chodzi o to, aby bardzo dobrze i bardzo dokładnie skupić się na tym właśnie kubku, w którym jest woda. Zgadujcie.
Mi się wydaje, że w tym. W tym. Ja jestem pewna, że w tym.
Jesteś pewna, że w tym?
No.
Na pewno?
Na pewno.
100%?
No 100%.
Dobra.
Bo obserwowałam.
Okej.
No nie. No przecież wlewałaś wodę.
Dam wam jeszcze jedną szansę. Dobra. Obserwujcie bardzo uważnie. Będę zamieniał kubki kolejnościami. Dobra. W którym kubku jest woda?
No w tym.
Na pewno?
No na pewno.
Jesteś pewna, że to jest woda?
Tak.
100%?
No. <clears throat> Mogę zajrzeć pod stół?
Oczywiście, możesz zajrzeć pod stół.
Nie ma, no.
<laughs>
A przepraszam, czy mógłbym zobaczyć kubek, czy nie mam podwójnego dna i nie
Proszę, proszę zajrzeć. Czysty, prawda?
No czysty. No.
To nie trwało naprawdę tak długo, żeby ona wyparowała.
Czy to jest woda w ogóle?
Tych kubków... Tak, można się napić, spróbuj.
Czy to... Nie.
Wypij.
To jest czysta, otwarta woda mineralna.
Okej, myślałem, że to wyparuje momentalnie.
No nie wiem, to jest niemożliwe.
Nie mam pojęcia. Lał wodę i przekładał kubki i byłam pewna, że on jest w tym, w którym wcześniej, a nie było w żadnej.
No. Byłam pewna, to było takie proste, jak on to przekładał, potem nie było tego.
Dobra. W którym kubku jest woda?
No w tym.
Na pewno?
No na pewno.
Jesteś pewna, że to jest woda?
Tak.
100%?
No.
Kurczę blade. No nie wiem.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Widzę, że ma pani piękne kwiaty, szczególnie róże czerwone.
O tak.
Piękne.
W ogóle róża jest piękna, a już czerwona to już jest przede wszystkim piękna.
Tak, a z czym pani kojarzy się kolor czerwony?
No z miłością.
Z miłością, no wiadomo.
A absolutnie z niczym innym, tylko z miłością.
Tak, ale z drugiej strony zastanawiała się pani, jak to jest, że kolor czerwony też komuniści sobie wzięli na swoją flagę?
No bo jest piękny. I tamte czasy były piękne, proszę pana.
No jest piękny. A no też były piękne, ale z drugiej strony,
Były piękne, oho. Przecież jest piosenka, to były piękne dni. Wystarczy.
tak pomijając kwestię komunizmu i miłości, w ogóle kolor czerwony jest kolorem magicznym.
O tak, zgadzam się, tak.
Zgadza się pani. Chciałem pani to pokazać, jeśli mógłbym pożyczyć.
Tak.
Tu ma pani jakąś... A, proszę bardzo.
Dziękuję.
Można tu wybrać jakieś urządzenia. O, jeśli można posłużyć się tym. Taka czarna plakietka. Ale wie pani, gdyby uchwycić odrobinę koloru czerwonego z kwiatka na końcówki palców, proszę spojrzeć, to ten kolor w jednej chwili może zamienić się na czerwoną kropkę.
Tak? Też czerwony.
To jest magia, magia koloru czerwonego.
No to pan pięknie tak zrobił, że nawet nie wiedziałam, jak to pan zrobił.
Proszę spojrzeć, weźmiemy jeszcze odrobinkę na końcówkę palców i w jednym ruchu mamy obustronnie.
Tak, tak, tak. I jest czerwone. No jest pan magik, o, to już jest cała, cała gama.
Wie pani, ta magia koloru czerwonego wcale nie ogranicza się do płaszczyzny, bo jeśli pani dobrze się przypatrzy, proszę spojrzeć, jeszcze drugą kropkę,
Tak. Tak. Ale pan magik jest, no.
drugą piłeczkę, my obustronnie czarną plakietkę, to oddaję.
Co pan tu jeszcze wymyślił?
Jeśli pani pozwoli, jedną z tych piłek, które tu nam się pojawiły, umieszczę w mojej lewej dłoni, a drugą umieszczę w pani.
Tak. Tak. Tak.
Proszę otworzyć dłoń, mocno zamknąć i mocno trzymać, bo ja spróbuję wykorzystać tę magię, aby ukraść pani tę piłkę.
Postaram się.
Uwaga. Chyba mi nie wyszło. Moja dłoń jest pusta.
Ale pan nie ma. Ale mój u mnie zostało.
Proszę otworzyć.
Dwie.
Dwie się pojawiły, właśnie. O tym mówiłem, o tej magii koloru czerwonego. No dla mnie niesamowita rzecz.
Ale pan jest gość. Ale mi pan z mózgu wodę zrobił pięknie. No nie, naprawdę. No to jest dopiero magia. No to jest ciekawe było, że miałam jedną, a miałam dwie.
Cześć, ja jestem Kuba.
Hej.
Cześć. Kuba?
Przemek.
Przemek i?
Kinga.
Długo się znacie?
No dosyć.
Dosyć. Jesteście parą?
Tak.
Okej. Od jak dawna się spotykacie?
Półtorej roku.
No, to już sporo. To już sporo. To już wystarczająco dużo, żeby znać swoje emocje, wzajemnie dobrze się rozumieć. Istnieje takie zjawisko, które dzisiaj badamy. Robimy taki eksperyment psychologiczny, jak współodczuwanie. Polega to na tym, że kiedy jednej osobie jest przykro, to drugiej też jest smutno, a kiedy jedna odnosi jakiś sukces, to druga też się cieszy. Działa to tak u was?
Takie współodczuwanie, które jest w naszych umysłach, można również po części przenosić na całe nasze ciało. Możemy zaczynać. Proszę, zamknijcie swoje oczy. Ok, Przemku, proszę, otwórz swoje oczy. Kingo, otwórz swoje oczy. Powiedz, czy coś przed chwilą czułaś?
Tak.
Co czułaś?
Stuknięcie.
Stuknięcie, tak? Dotykałem ją?
Nie.
A ciebie dotykałem?
Tak.
Powiedz mi, w jaki sposób cię dotknąłem? Pokaż.
W ramię. 3 razy.
Powiedz mi, co się wydarzyło przed chwilą.
Nie wiem. <laughs> Stuknął mnie 3 razy i kazał później otworzyć tobie.
Mi. Mnie nikt nie dotykał, a czułam. Dziwne. <laughs> Bo mnie nikt nie dotykał, a czułam. <laughs> Straszne to jest.
Nie, to jest fantastyczne. To znaczy, że eksperyment się udał, a wasz związek się świetnie zapowiada. To znakomicie.
Znaczy mamy zaproszenie do ślubu wysłać.
Jak najbardziej.
Hello, are you visiting Krakow?
Cześć, zwiedzacie Kraków? Tak, słyszę, że jesteście cudzoziemcami.
I heard you were speaking foreign language.
Skąd jesteście?
Where are you from?
Z Włoch.
Oh, Italy, Italia. Bene, bene. Would you like to see a magic trick?
Chcecie zobaczyć sztuczkę magiczną? Tak, pewnie. Czy już kiedykolwiek spotkaliście w życiu magika?
Have you already met a magician?
Pewnie wiecie, co to jest.
Probably you know what it is, the classical object in the magician's hands, a deck of 52 cards.
Klasyczny rekwizyt każdego magika. Mam tu talię 52 kart. Jak widzicie, każda z nich jest inna.
Everyone is Please, pick one of those.
Proszę, wybierz jedną z nich.
You can see all cards, so the choice is full conscious.
Widzisz wszystkie karty, więc nie ma tu żadnego oszustwa.
Show it to your friends, show it to the camera, and put it back.
Pokaż ją swoim znajomym, pokaż do kamery.
Please don't forget which card it was and concentrate on your card.
Nie zapomnij, jaka to była karta i skoncentruj się jak najmocniej na niej.
Watch closely into my eyes because I'll try to read which card it was from your eyes.
Spójrz mi głęboko w oczy, a ja z twoich oczu odczytam, jaka to była karta.
I will shuffle the deck a little bit, like this.
Potasuję je troszkę.
One card is now on the top.
Teraz na wierzchu znajduje się pewna karta.
It's 7 of diamonds.
To siódemka karo.
Was that your card?
Czy to twoja karta?
No.
Nie.
No. Okay, but I will use this 7 of diamonds.
Okej, ale pozwól, że użyję tej siódemki karo.
I will put it right through the center of the deck, so you can see it's here.
Wkładam ją gdzieś do środka talii. Tutaj ją widać. Teraz strzelam palcami.
Snap my fingers.
Patrz, co się dzieje.
Wow.
Now look,
Teraz spójrz, twoja karta jest tutaj. Więcej już nie będziemy jej potrzebować. Więc niech zniknie. A może jednak?
Of course.
E, magik, sznurówka ci się rozwiązała.
O kurde, rzeczywiście.
To dla mnie żaden problem. Zobaczcie tylko, jeden ruch i związane.
Dzień dobry, witam. Pan na degustację?
Tak, piwo jakieś. Za zeta?
Okej. Tak. Mamy taką promocję, wprowadzamy nowe piwo do naszej oferty.
Co tak nisko? No.
To jest bardzo wydajne piwo.
Aha.
Teraz jest tanie, ale później będzie droższe, kiedy je przetestujemy. Chodzi o to, aby przekonał się pan, czy to panu smakuje, czy to panu odpowiada.
Co to za mecz? A,
No, Norwegia, Szwecja.
Aha.
Puszczamy najciekawsze spotkania naszym klientom.
A co, można już pić?
Nie, no proszę zobaczyć już tutaj, ile jeszcze zostało. Nalejemy jeszcze jeden kufel. To jest bardzo wydajne piwo. Kiedy wprowadzimy je do obiegu konsumenckiego, będzie hitem na wszelkiego rodzaju imprezach. Proszę zobaczyć, ile jeszcze zostało. Nalejemy jeszcze jeden kufel. O, i jeszcze jest resztka. Proszę sprawdzić, czy to w ogóle jest dobre.
Ale nie, co to jest w ogóle?
To jest nowoczesne, bardzo, bardzo wydajne piwo.
To jest niemożliwe, to jakieś jaja sobie robicie.
Cześć, przepraszam.
Cześć.
Wyglądacie na zakochanych. Czy jesteście parą?
Tak, od jakiegoś czasu jesteśmy już parą.
Świetnie się składa. Jesteśmy na moście, bardzo istotnym dla zakochanych krakowian. Przypinają oni tutaj swoje kłódki. Czy wy macie już swoją?
Właśnie nie, i dlatego oglądamy, żeby jakąś sobie wybrać, mniej więcej.
Słuchajcie, no musimy zrobić najpierw eksperyment, który sprawdzi, czy wasza miłość kwalifikuje się do tego, żeby przypieczętować ją przypięciem kłódki.
A co to za eksperyment?
Dokładnie.
Nic niebezpiecznego. Macie chwilę?
No tak.
Jasne, mamy.
Zacznijmy od takiego wstępnego eksperymentu z użyciem dwóch kart, dziewiątki trefli, króla karo. Czy mógłbym cię prosić, abyś wysunęła swoją dłoń w ten sposób?
Tą prawą?
Tak, prawą. Umieszczę na twojej dłoni króla karo i przykryję go dziewiątką trefli.
Ciebie chciałem prosić, abyś swoją dłoń przytrzymał w ten sposób ponad dwiema kartami. I teraz najważniejszy moment. Musicie sobie spojrzeć głęboko w oczy. Sobie nawzajem, tak jest. Sprawdzimy, czy wasza miłość to tylko chwilowe zakochanie, czy prawdziwa metafizyczna siła, która zdziała cuda. Głęboki wdech, wydech. Dobra, wystarczy. Spójrzmy na karty. Pewnie nic nie poczuliście, ale karty na pewno coś zarejestrowały, jeśli między wami jest coś więcej. Zobaczcie. Dziewiątka trefl odbarwiła się, ale precyzyjnie mówiąc, przebiła na drugą stronę króla.
To jest genialne.
Jak to jest możliwe?
A, zapytajcie o to siebie. Zobaczcie te karty, czy nie ma w nich nic podejrzanego.
Nie, no nie ma nic. Ojej.
A więc dwie karty nagle stały się jedną. Być może wy jesteście również tą jednością. Ale żeby się o tym przekonać, musimy przeprowadzić jeszcze jeden eksperyment. Jeżeli on się powiedzie, napijemy się szampana za wasze zdrowie. Mam tutaj taką niewielką kłódeczkę. To nie będzie oczywiście taka kłódka, którą przypniemy na cześć waszej miłości.
Już jest.
Jest zbyt mała, być może, żeby była godna waszego uczucia.
No nie, no.
Ale chciałem was prosić, abyście sprawdzili, czy to jest zwykła kłódka, czy nie ma w niej nic podejrzanego, czy po zapięciu, bez użycia kluczyka można ją odpiąć.
No nie. Jest prawdziwa.
Prawdziwa, zwykła kłódka, tak?
Nie da się.
Jest zamknięta.
A ja wykorzystam kieliszek do szampana, który dla was tu przygotowałem.
Nie, co ty? No trzymaj mocno.
Proszę bardzo, oto kieliszek. Mam tutaj też taką pustą chusteczkę. Proszę umieść kłódkę w kieliszku. Tak, wyraźnie widzimy, kłódka jest w środku. Na chwilę przykryję ją chusteczką i proszę was, abyście zrobili taki ruch swoimi dłońmi nad kieliszkiem.
To już raz.
Dobrze, dobrze, wystarczy i zobaczcie, co się stanie.
Jak to? Ale...
Nagle wasza kłódka sprawdźcie najpierw, czy jest dobrze zapięta, czy nie jest oszukana i sprawdźcie, czy ten kluczyk do niej pasuje, czy kłódka jest ta sama.
No. Trzymaj tak nie da się. Jak to możliwe? Boże. Pokaż.
Jak to jest możliwe?
Jak ty to zrobiłaś?
Sprawdźcie, czy pasuje kluczyk. No słuchajcie, jeżeli wasza miłość potrafi zdziałać takie cuda, to musimy to uczcić szampanem.
No nie. No to
Pozwólcie, że wam naleję.
koniecznie.
Co prawda jesteśmy w miejscu publicznym, szampan bezalkoholowy, ale symbolicznie musicie wypić za powodzenie waszej miłości i za trwałość waszego związku.
No to zdrowie.
Wypijcie szampana, ponieważ musimy przechodzić do ostatecznego eksperymentu. Możecie dać sobie prawdziwy, miłosny pocałunek.
Przygotowałem taką kłódkę dla was do przypięcia, taką porządniejszą, solidniejszą.
Taką prawdziwą.
Proszę, sprawdźcie ją dokładnie, czy można ją odpiąć, czy nie ma nic podejrzanego, no bo czym jest kłódka? Kłódka symbolizuje trwałość i niezmienność w związku, prawda?
Tak, dokładnie tak jest.
No ale z uczuciami nigdy nie wiadomo, są jak chmury, zmienne, raz przypływają, raz odpływają, na samym uczuciu też nie można bazować. Pytanie, czy wy w waszej miłości osiągnęliście syntezę tego, co trwałe i niezmienne, z uczuciami zmiennymi i przemijalnymi? Zaraz to sprawdzimy. Wyjmijcie proszę kluczyk, sprawdźcie, czy kłódka jest aby dobrze zapięta.
Dobra, zamknięta. O, dobrze zamknięta.
Dobrze. Mogę prosić? Spytam was o wasze imiona.
Proszę.
Klaudia?
I Krzysztof.
Dobrze, napiszę zatem wasze inicjały na waszej kłódce. Tak. Krzysztof. A więc mamy symbol trwałości i niezmienności waszego związku. Trzymam ją w mojej dłoni, ale wiecie, mam też kawałek chmury. Wszedłem kiedyś w chmury w górach i przyniosłem sobie kawałek takiej chmury, a więc to będzie nasz symbol waszej uczuciowości, która jest zmienna i przemijalna. Poddamy teraz wasz związek próbie ognia. Zobaczcie, kłódka zniknęła, ale nie do końca. Coś tam uderzyło. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co to był za dźwięk? Zobaczcie, zobaczcie, zaraz, zaraz. Czy to nie jest wasza kłódka, którą wcześniej pisaliśmy?
No tak. <laughs> Jest.
To jest niesamowite.
Pokażmy do kamery, czy to wasze inicjały?
Jest, jest. No nasza, to jest ta sama kłódka.
Dokładnie tak, to jest ta sama kłódka.
No to musicie się jeszcze przekonać, czy kluczyk, który trzymacie, do niej pasuje i czy możecie ją przy jego pomocy otworzyć.
No.
Nie, no to jest genialne.
To jest ta sama kłódka.
A więc to jest wasza kłódka.
To jest nasza kłódka.
Słuchajcie, nie będziemy wam zadawać żadnych pytań. Ten eksperyment dowodzi, że wasza miłość to coś poważnego, głębszego, oby wiecznego i niezmiennego. Jeżeli tak, pokażmy ten kluczyk do kamery. To proszę, wrzućcie go razem, najlepiej przytulcie się i wrzućcie go razem do Wisły. Niech będzie to symboliczne przypieczętowanie waszej miłości.
O, poleciał.
No, ja nie mam zielonego pojęcia, jakim cudem to się stało, że ta kłódka się znalazła nagle tam. Coś u kolegi wybuchło w rękach, kłódka nagle się tu znajduje, kluczyk pasuje, ja nie wiem w ogóle, co jest grane.
Ja też nie mam w ogóle zielonego pojęcia, jak to się mogło stać.
Zawsze oglądałem takie rzeczy w telewizji, nigdy w to nie wierzyłem, a teraz jestem świadkiem naocznym i nie wiem, co powiedzieć, naprawdę.
No ja też do tej pory nie mogę to wszystko uwierzyć, jak to wszystko możliwe jest.
To jest niesamowite.
I te karty, i ten kieliszek z tą kłódką w ogóle. Magia.
No magia, no po prostu magia.
Miłość i magia.
Słuchajcie, no magia, no magia.
A z tymi kartami jak się stało to, że karty takie były, nie wiem.
No. No siła, no taka, słuchajcie.
Widocznie taka jest magia.
Gdybyście mogli razem pracować, to z taką siłą moglibyście być drwalami. Byście cięli drzewo za drzewem, ciach, ciach, nawet byście nic nie poczuli.
Jedno za drugim. Jejku, no to musimy spróbować w
Coś niesamowitego.
Tylko żeby zasadzić potem jeszcze parę drzew, to też myślę,
takim razie.
No tak, huśtawka, te sprawy później, tak.
razem byście szpadlem, ciach, ciach, tak jest. I fajne miejsce,
Fajnie było coś takiego zobaczyć,
W ogóle
fajne
naprawdę.
rewelacja.
miejsce.
Jesteśmy zachwyceni, naprawdę.
Nie spodziewałem się takiego dnia dzisiaj, naprawdę.
My też. No nie, jednak chyba magiczna ta niedziela będzie.